Okej, cześć, chwilę z Karolciaaa i dzisiaj jesteśmy w e, Football Teamie i dzisiaj sobie elegancko e, chciałbym was zaprosić e, na do klubu, ponieważ założyłem swój klub w Football Teamie, jest to Team Karolciaaa. Aktualnie jestem sam w tym klubie, ale dzięki wam mogę być tutaj fajny składzik i moglibyśmy fajnie tutaj sobie pograć te giereczki i tak dalej. E, troszeczkę olałem tą gierkę i jakby <clears throat> jakby nie, nie robiłem nic w rozwoju tego konta, ani nic. Ale myślę, że sobie zaczniemy tutaj od początku lecieć z tymi openingami, z tymi wszystkimi poradnikami i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Myślę, że może byśmy jakoś zaczęli, nie wiem, następny poradnik byłby na przykład jak zrobić zdjęcie do klubu i tak dalej, i tak dalej. Więc no. Ogólnie, co mogę powiedzieć, jeżeli chcecie ze mną sobie pograć w tą gierkę, to możecie bijać poprzez reflink, który jest w opisie, znajduje się i będziemy sobie pykać. Ze zmian, które zauważyłem, które, których nie było w sumie w tej gierce, to jest jedynie, jedynie stołówka jest, po której dostajemy tutaj dodatkową jakby energię, więc te dwieście energii teraz da radę codziennie bez problemu zrobić. <clears throat> Dodali jeszcze w sumie parę rzeczy, tylko w sumie teraz nie umiem wymienić jakich. A bodajże, nie wiem, czy na miasto coś się zmieniło, chyba nie. <clears throat> Ale tak. Nie wiem, czy nie, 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 nie da się, nie da rady podać, chociaż nie, da się podać. Podam wam linka do teamu też w opisie. <clears throat> Macie też w opisie reflinka. Także co? E, <laughs> nie mam coinsów, żeby zrobić żadny opening i tak dalej. E, może uda się wziąć współpracę z Football Teamem. E, ale zobaczymy, tak? E, także co, ewentualnie może na setny overall zrobimy jakieś pięćdziesiąt skrzynek otwierania. Bo w sumie... E, czekajcie, gdzie to jest sklep? Tutaj jest sklep. E, kup klucza, tak? pięćdziesiąt kluczy razy pięćdziesiąt to jest dwa i pół tysiąca. dwa i pół tysiąca, no to to jest no sto dziewięćdziesiąt, no prawie sto złotych, żeby zrobić tu pięćdziesiąt skrzynek. Będzie ciężko, ale może coś tam się mm, da zrobić e, z tym wszystkim. No tutaj niepowodzenie w treningach oczywiście.
I tak, ewentualnie e, pojawią się tam jakieś filmiki na pewno z Brawl Stara, z Minecrafta i zacznę, zacznie sobie nagrywać z e, Football Teama, także co. Mm, dzięki za oglądanie, dzisiaj tylko taki odcinek, ponieważ zbytnio nie mam też czasu, żeby coś nagrać innego. Podejrzewam, że jutro już będzie, będzie normalny odcinek. Też nie chciałem, żeby dzisiaj został jakby kanał pusty, tak? Także co, dzięki za oglądanie. Dzięki, że jak dołączycie do zespołu, tak? Będę tam mógł pozdrowić sobie was w, w kolejnym odcinku, także co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, siemano, yo.